Tak, i to też wiem, że są różne grupy wsparcia, więc zachęcam do korzystania z grup wsparcia i też zachęcam do tego, żeby z mniejszym wymaganiem, z mniejszą podejrzliwością, z większą otwartością podchodzić do relacji z psychiatrą, ponieważ często pomoc może przyjść w gabinecie na pierwszej wizycie. Nie musicie przechodzić tej, nie musicie robić diwy, nie musicie robić takich rzeczy. One, jeżeli będą potrzebne, to my zlecimy takie działanie.
Dokładnie. Trochę więcej zaufania i otwartości. Po prostu.
Z obu stron, swoją drogą, bo też jeżeli chodzi o osoby z adhd i z ESD, jest pewne niezrozumienie wśród niektórych moich kolegów i koleżanek.